Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie. Jeszcze nie mogę się przestawić i ciągle chcę powiedzieć, że witamy się w kolejnym mini vlogu, a to nie jest mini vlog, tylko to jest vlogmas. Zacznijmy od kawki. Ja sobie wymyśliłam, że dzisiaj sobie wypiję latte w takim świątecznym kubeczku. Takim z samochodzikiem i z choinką, klasyczek. Zmniejszę trochę ilość pianki, żeby mi się zmieściło w tej szklance, bo okazuje się, że latte to jest tak dużo tej kawy, że aż wypływa mi z tej filiżanki. Więc robimy kawkę. Ja wyciągnę sobie zaraz takie ciasteczka, które kupiłam w piekarni. Ciasteczka do kawki, bo już jest dosyć późno, jest już po 17. Ja wcześniej trochę popracowałam i teraz mogę dopiero coś tam nakręcać, jakiś vlogmas. Weźmy tematyczny talerzyk z samochodzikiem i z choinką. Na kubeczku jest to samo, więc będzie idealnie pasowało.
The night is young, the lights are bright. We gather round, the countdown tight. Champagne pops, the confetti flies. We hug and laugh under starry skies. The city hums.
Zauważyć, tutaj jeszcze mamy taką jesienną dekorację. Zatem ta dekoracja musi dzisiaj zniknąć i tutaj pojawią się już typowo świąteczne naczynia. Zrobimy tu porządek.
The night is young, the lights are bright. We gather round, the countdown tight. Champagne pops, the confetti flies.
Czy wy widzicie ten Armagedon? Słuchajcie, drugi dzień vlogmasu. Drugi dzień vlogmasu, a ja jeszcze mam jesienną dekorację. Jeszcze mam dynię tu, tu i tu i ówdzie. Wszędzie są dynie, ale to się za chwilę zmieni. Tylko najpierw wypijemy kawkę. Zjemy świąteczne ciacho. Dzisiaj kupiłam sobie w piekarni piernik, sernik i cynamonkę. Cynamonka jest z maliną. Może najpierw spróbuję, jak smakuje ta cynamonka. Jestem jej bardzo ciekawa. Faktycznie ma taki cynamonowy smak. Ale właśnie to jest ciekawe, że tutaj są maliny. Tu jest trochę cynamonu. Taki miszmasz.
Wszystko to stało, leżało w magazynie przez cały rok, czekało. O, wieniec! I to jeszcze nawet są światełka tutaj. No ciekawe, czy te... A, trzeba zmienić baterię. Zaraz to zrobimy. Wieniec powieszę sobie na oknie, bo zawsze co roku sobie wieszam na oknie i on jest taki podświetlany. I on bardzo ładnie wygląda na oknie. Mniej więcej muszę się zorientować, co ja tu mam. Mam zeszłoroczne Mikołajki na drabince. Bardzo ładne. Mam jeszcze lampki, takie laski, cukierkowe laski na choinkę. Łoś. Łoś kupiony przez Jarka, a aniołek kupiony przez Ewę. Mam i od Ewy, i od Jarka mam dekoracje zeszłoroczne. Jestem ciekawa, co tutaj jeszcze się kryje. O! Właśnie to widziałam w tym roku w Half Price. Jest też to. Taka sztuczna filiżanka wypełniona kakao i ciastka. Pan ciastek z rodziną. Fajne. Właśnie w tym roku to widziałam i mówię, nie kupuję, bo ja wiem, że gdzieś to na pewno mam.
The night is young, the lights are bright. We gather round to count.
Przez ten rok, mimo że wieniec był w takich normalnych, domowych warunkach przechowywany, to i tak jakiś ten kwas się z baterii wylał. Tak się prezentuje i myślę, że powieszę go, tak jak w zeszłym roku, powieszę go sobie tutaj na oknie, bo ja mam tutaj takie wielkie okno i mogę sobie powiesić na środku okna. Myślę, że będzie to dobrze wyglądało. Co do choinki, jeszcze nie będę jej miała. Chcę mieć żywą choinkę ukorzenioną, bo co roku kupuję, staram się kupować ukorzenioną i potem chcę ją posadzić w domu rodzinnym, bo mamy dosyć duży dom na wsi i gdzieś tam obok domu sobie posadzę potem tą choinkę. Tak się prezentuje wieniec na oknie. Można zauważyć, że za oknem już wiele osób ma ozdoby świąteczne na balkonach. Już tak widzę, że nieśmiało, nieśmiało sąsiedzi już pozapalali świąteczne ozdoby. Ja odpaliłam dzisiaj wieniec, tak jak mówię, za parę dni wspólnie ozdobimy, udekorujemy balkon.
The night is young, the lights are bright. We gather round to countdown tight. Champagne pops, the confetti flies. We hug and laugh under starry skies. The city hums with joyous cheer. Embrace this love, we'll end the year. Fireworks burst above our heads. A midnight kiss, so sweet it spreads. Bring in the madness, let it out. Dance all night, shout it.
Idziemy na zakupy i kupimy jeszcze takie świeczuszki fajne do tej latarni. Z tą jest historia prosta, bo to jest na baterię. Tylko ja nie wiem, czy tutaj są odpowiednie baterie wsadzone. Zaraz zobaczymy, jakie tutaj w ogóle baterie przychodzą do tego. A, tu jest chyba grubsza sprawa. Bo tu są takie wielkie baterie, z tego co pamiętam, czy nie? Ach, okej. Ja chyba od nowości tu nawet baterii nie wsadziłam. No tak, no bo tu to muszę odkręcić tą śrubkę, żeby móc się dostać do pojemnika z bateriami. Zaraz to zrobimy. Bo jak żeby inaczej. Zaraz zobaczymy. Czyżbym ja od nowości tutaj nawet baterii nie wkładała, czyli co, ja sobie kupiłam tą latarnię i w ogóle z niej nie korzystałam? Maciuś, jak to jest, że ja z tej latarni w ogóle nie korzystałam? Co ty o tym sądzisz? Ja ją chyba tylko kupiłam do dekoracji, kupiłam ją w Wisku, mi się strasznie podobała. No i co? I w ogóle z niej nie korzystałam? Czekaj, teraz w którą stronę mam kręcić, żeby odkręcić, a nie dokręcić? Czekaj. W prawą stronę... Czekaj, w lewą stronę się dokręcało, a w prawą stronę się chyba odkręcało, prawda? Nie, chyba źle kombinuję. Widać, że nie pomagałam nigdy tacie w takich robótkach domowych. O, jakaś ważka przyleciała? Maciuś, co to za ważka przyleciała? Chyba tego nie odkręcę. Ja chyba się nie nadaję do takich rzeczy, naprawdę. Jak ja miałam tacie podać w warsztacie klucz, to nawet nie wiedziałam, co to jest piątka, siódemka, ósemka. Jak tam tata sobie naprawiał jakieś tam sprzęty. Chyba nic nie zrobię, nie zdziałam nic tym nożem. Ja się nie mogę dostać do tego pojemnika. Chyba nic z tego nie będzie. Coś tak czuję. Dobra, dam sobie z tym spokój. Trzeba po prostu chłopu dać do zrobienia. Więc ja to zakręcam tutaj. Tą gumkę wkładam na to.
I dobra, i chyba po prostu ta latarnia musi nabrać urzędowej mocy. Albo po prostu kupię, pójdę do Lombardu kupić jakiś ten zestaw takich kluczy, żebym mogła to odkręcić. Pójdę gdzieś do pierwszego lepszego Lombardu. Oni zawsze mają jakiś komplet kluczy, to coś tam się wybierze i coś się kupi. Na pewno coś będzie pasowało. Albo pójdę z tym do Lombardu i poproszę, żeby mi <laughs> odkręcili. Pożyczę, na chwilę pożyczę. Pożyczę na chwilę te, jak to się mówi, śrubokręty. Ale szkoda, żeby to nie świeciło. To jest tak ładne. No dobra, to jeszcze muszę tutaj to na sucho przetrzeć. Znaczy widzę, że się smugi porobiły. Dobra. Im mniej, tym lepiej, tym bardziej gustownie. Bałwanek z zeszłego roku, Mikołaj też. Nie, Mikołaj ma chyba już 2 lata. Ten pingwinek, on jest, chyba ma, żeby nie skłamać, z 3-4 lata. Też co roku go wystawiam. Chyba raczej już nie będę kupowała niczego. Mam tyle tych ozdób, to jest jeszcze nie wszystko, bo jeszcze mam trochę ozdób w magazynie, w drugim mieszkaniu. Jest jeszcze trochę tego, więc spokojnie. Szaleć na pewno nie będę. Pewnie coś mnie tam skusi, żebym kupiła, ale na pewno szaleć nie będę. Myślę, że im mniej, tym lepiej. Mało, ale sensownie, o. A tutaj w tym kąciku przyrodniczym będzie choinka. Ozdoby świąteczne już tutaj czekają. To jest nie wszystko. Tu akurat jest pusta torba, ale tutaj są ozdoby zeszłoroczne i sprzed 5 laty i nie wiadomo co jeszcze. Tutaj te skrzaty, nie wiem co z nimi zrobię, chyba je zawiozę do drugiego mieszkania, bo tu już nie mam miejsca na nie. Ale tu i jeszcze tam mam całą reklamówkę tych ozdób na choinkę, także tutaj jak co roku tutaj stanie choineczka i ona zajmie nam trochę dużo miejsca, więc ten kącik zawsze jest zarezerwowany dla choinki. Tam jest jeszcze obraz Julki, która wystąpiła w odcinku Pana z Lombardu. Julka jest artystką, tworzy takie fajne kolaże i takie fajne artystyczne dzieła.
Także tu będzie choinka, tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja poproszę zimową herbatkę.
Mhm.
I to wszystko będzie dla mnie.
Dobra, 15 zł, zapraszam dalej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Obojętnie. Dziękuję pięknie.
I proszę bardzo.
Do widzenia.
Jeszcze przytargałam coś z Tediego. Byłam w Teddy i dosłownie chwilę przed zamknięciem jeszcze zdążyłam coś tam kupić. Bo już mówię, stwierdziłam, że jak już dekorujemy na poważnie, to na poważnie. Tylko właśnie nie wiem, czy ta choineczka, bo będzie ok. Właśnie bałam się, że ona będzie za duża, ale jak na ten stolik myślę, że będzie ok. Nie wiem, czy ta gwiazda, żeby nie była zasłonięta za bardzo, ta choineczka będzie zasłaniała nam gwiazdkę. No dobra, chyba jest ok. Kupiłam jeszcze takie świeczuszki do tamtych latarni, to pokażę Wam później. Albo pokażę teraz. Te latarnie, które dzisiaj czyściliśmy, to do środka wsadzimy takie świeczuszki w kształcie choinek i w kształcie szyszki. Tak to się prezentuje. Kupiłam jeszcze takie krzaczki, świąteczne krzaczki do drugiego wazonika. O nie, gwiazda betlejemska odpadła. Dobra, może jakoś uda mi się to skleić. Ale wiecie, też to nie było jakieś drogie, więc nie wymagam cudów. Kupiłam jeszcze takie świeczuszki, małe Mikołajki też właśnie do tej naszej latarni. Gdzieś słyszę mojego psa. Chcesz do mnie? Mój pies już piszczy i wymusza na mnie. Mój piesek już wymusza na mnie wejście na łóżko. Rozłożę mu świąteczny kocyk i będzie z nami otwierał kalendarze adwentowe. Tak? Będziesz z nami otwierał kalendarze? No to chodź, zobacz, tutaj ci przygotuję kocyk. Chodź. No chodź. Chodź. Chodź na kocyk. Chodź, żebyś łapeczkami nie pobrudził. Poczekaj, ściągniemy ci już tutaj szelki. O, dobrze, super. Siadaj sobie na kocyku i dobra. Zaczynamy otwieranie kalendarzy adwentowych. Jeszcze tylko łyczek herbaty. Jeszcze odpalę świeczkę w kolorze czerwonym, trochę tak tematycznie pod te święta nadchodzące. Dobra, żeby choinka nie spłonęła. Muszę trochę odsunąć. Okej. To co, Maciuś, zaczniemy od twojego kalendarza. Ostatnio twój kalendarz był na końcu. Chodź tu bliżej do mnie. Chodź, no. Chodź, misiu, chodź, zobacz, znaczek tu jest. Chodź tutaj obok mnie i będziemy razem otwierać. Zobacz, co tutaj kurczaczek tu jest. Chodź, zobacz, tu jest dwójka. Zobacz, Maciusinku, co tu jest? Co tu jest? Zobacz, to dla ciebie. Następny znaczek. Następny znaczek.
Zobacz. Ale pachnie. Trochę pachnie miętą. Takiego snaczusia dostał z kalendarza. O, proszę bardzo. Dobra, czyli jego potrzeby są zaspokojone. Teraz jedziemy dalej. Grzesiek numer 2. Grzesiek numer 2 to jest znowu taka kosteczka. Później sobie ją zjem. O właśnie. O właśnie, mamy tu Mikołaja i możemy tutaj sobie schować w tym Mikołaju słodycze z kalendarza adwentowego. Jeszcze z zeszłego roku mam lizaka, bałwanka. Teraz dwójka w kalendarzu Kinder. Dwójka w kalendarzu Kinder. O, od razu mi wpadła ta dwójka. O! Kinder Happy Hippo. Happy Hippo, Happy Hippo. Dobra. Dwójka w kalendarzu Lindt. W kalendarzu Lindt pewnie taka miniaturkowa czekoladka, bo to tutaj są same takie malutkie, takie tyci, tyci. Dobra. Jest. Tak. To są te miniaturkowe cukiereczki. Chupa Chups i Chupa Chups dwójka. Chupa Chups mamy takie dropsiki, dropsy takie. To też do pana Mikołaja wędruje. Kalendarz adwentowy, dwójka. Dwójka w kalendarzu adwentowym jest tutaj. Zobaczymy. Dwójka w kalendarzu adwentowym herbacianym. To jest mięta. Peppermint. Peppermint. Mięta. Przyda się mięta na jakąś niestrawność. I tu zaczynają się kalendarze z grubej rury teraz. Spa Exclusive z Action. O, od razu na dwójkę natrafiłam. O, wiecie co, ten kalendarz był taki tani. On kosztował jakieś, ja nie wiem, 50? 55 zł. I patrzcie. I mam szampon. Mam w miniaturce szampon, który mi się przyda teraz właśnie na wyjazd do Warszawy. Yves Rocher dwójka. Dwójka w Yves Rocher to jest trójka, tu jest dwójka. W dwójce Yves Rocher mamy takie coś, taką buteleczkę znowu. I to jest shower gel, kolejny żel. Zobaczymy. Zapach prawie identyczny co wczoraj. Krótko mówiąc, szału nie ma w tym kalendarzu Yves Rocher. Myślałam, że będzie coś fajniejszego.
Ale takie miniaturki na wyjazd też się przydadzą. No i jestem ciekawa, co jest w Hebe. Mam bardzo dużo oczekiwania w stosunku do Hebe, bo wczoraj mnie zaskoczyli miniaturką perfum Tusa. Ktoś mi zwrócił uwagę, że nie mówi się Tus, tylko Tous, ale Tus to też jest poprawna wymowa, ponieważ Tus to jest bardziej francuska wymowa, natomiast hiszpańska wymowa to jest Tous, ale takie to ły jest takie trochę nieme. No bo generalnie Tous właśnie jest hiszpańską marką. Dobra, dwójeczka, koniec gadania. Dwójeczka w Hebe. Dwójeczka w Hebe to jest emulsja myjąca, dermatologiczna emulsja myjąca. Świetnie, dla mnie idealnie. Po, wiecie, całym dniu ciężkiego makijażu taka emulsja. Super sprawa, naprawdę. Także co? Kalendarze mamy już dzisiaj z głowy. Wszystkie nasze zdobycze są tu i tutaj. Pan Mikołaj znowu będzie w tym roku zapełniony słodyczami z kalendarza. Ale powiem Wam, że ta herbata z maka ma co roku ma w sobie coś takiego, że nie potrafię się oprzeć tej herbacie. Jestem ciekawa, czy Wy wyjadacie te jabłuszka z tej herbaty, czy wyrzucacie? Bo widziałam, że masa ludzi to wyrzuca. Ja zawsze zjadam te jabłuszka. Dlaczego nie umiem sobie w domu zrobić takiej dobrej herbaty? I dlaczego Mak nie ma przez cały rok tej herbaty? Milion pytań do. No cóż, no to ja się w takim razie pakuję do wyjazdu. Zabieram ze sobą moje miniaturki, które były w kalendarzu adwentowym, na pewno się przydadzą. Także zabieram to wszystko i także ja już jestem praktycznie spakowana. Wezmę sobie jeszcze herbatkę, zaparzę sobie na miejscu w Warszawie i być może zabiorę Was na jarmark w chmurach. Brzmi to bardzo ciekawie. Sama jestem ciekawa, jak to będzie, bo to jest jarmark na 50 którymś piętrze wieżowca Warsaw Tower. No, jestem podekscytowana i zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie być na jarmarku z widokiem, z takim widokiem na Warszawę. Także no, zobaczymy. Być może uda mi się to zrelacjonować Jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to się nie uda, bo spodziewam się, że może być tłoczno, ponieważ dużo ludzi jest zainteresowanych tym wydarzeniem, więc zobaczymy. Jak się coś tam uda nakręcić, to coś tam będzie, jak się nie uda, to też nic straconego, nie będziemy płakać. Także ja już Wam dziękuję bardzo za cały dzień, za kolejny vlogmas numer 2. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie do końca. I jeśli podoba Wam się to, co robię, to łapka w górę albo subskrypcja, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia. Pa, pa! Bajo!